Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj słonecznie. Będziemy rozmawiali na kolejny temat dotyczący hodowli kur. Oczywiście prośba ogromna do Was już na samym wstępie, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. Gdyby się pojawiły jakieś pytania, coś by było niejasne, coś byście chcieli się jeszcze dowiedzieć, to wystarczy, że napiszecie i ja będę się starał na wszystko Wam odpowiedzieć i pomóc. Pytań mam bardzo dużo, więc jakbym na coś nie odpisał, to napiszcie jeszcze raz pod jakimś filmem w komentarzu. Najlepiej pod najnowszym, ponieważ wtedy ja te komentarze szybciej wertuję i jestem w stanie Wam odpisać. Dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny temat. Ostatnio był rynek jajek, więc dzisiaj będzie rynek drobiu, rynek kur. Jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi, słuchajcie, o rynek kur? Czy to się sprzedaje, czy to się nie sprzedaje? No i oczywiście na początek weźmiemy na tapetę wschód i weźmiemy na tapetę ceny tych kur. Jakie są obecnie ceny, czy warto, czy nie warto, bo to słyszałem i pamiętam z tego, co tam pisaliście do mnie, najbardziej Was interesowało i to byście chcieli po prostu wiedzieć. Więc jeżeli chodzi o rynek kur, moi drodzy, to ze wschodu, tak jak w przypadku jajek, podobnie nic się nie zmieniło, cały czas do nas przyjeżdża, są tańsze koszty, w ogóle w wylęgu są tańsze koszty, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o wyprodukowanie, tak to nazwijmy, kury. Jeżeli chodzi o odchowanie tej kury, tutaj te koszty są dużo niższe, koszty stałe, nie ma takich norm jak w przypadku Polski, więc na pewno się opłaca. Natomiast jaki minus? No te kury też nie są na wszystko szczepione i bardzo często występują takie sytuacje, że już w transporcie bardzo często nawet, słuchajcie, 1/5 kur po prostu pada. Oczywiście są to koszty jakieś tam może dla takich dużych producentów znikome, ale mimo wszystko są. Ja mogę powiedzieć tyle z doświadczenia, jeżeli chodzi, słuchajcie, o sprzedaż w ogóle czegokolwiek tutaj ze wschodem. Na pewno plus jest taki, że tak jak mówię, koszty są niższe, więc marża jest dużo lepsza, ale jakość tego produktu też jest dość słaba. Także ja nie polecam tak oszczędzać, jeżeli planujecie kupić 5, 10, 15 kurek dla siebie do hodowli. Lepiej, słuchajcie, naprawdę znaleźć bardzo dobre egzemplarze, żebyście wy byli zadowoleni, żeby się kury wam dobrze niosły, żeby były zdrowe i tak dalej, żebyście nie musieli wydawać niepotrzebnie zarobionych pieniędzy. No i oczywiście nerwy. Nerwy też tutaj wchodzą w grę. Już nie jeden z widzów do mnie pisał, że po prostu już nie ma na to wszystko siły, dlatego ja tutaj lecę z pomocą i od razu mówię, co należy w tej sytuacji zrobić. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o kwestię... A, jeszcze skończę. Prognozy są takie, że najprawdopodobniej tutaj w tym nic się nie zmieni. Cały czas, słuchajcie, do nas będą przyjeżdżać kury ze wschodu. My wysyłamy za granicę, płacą oczywiście w euro, w dolarach, więc nam się to kalkuluje. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię cen, to średnio za kurę, mówię tak ogólnie, bo wiadomo, że czasami na jednym targu, w jednym mieście te ceny mogą się wahać. Natomiast ja Wam podaję średnią. Najdrożej było w województwie W województwie pomorskim i w województwie mazowieckim i wielkopolskim. A najtaniej było, słuchajcie, w województwie podlaskim i kujawsko-pomorskim, jeżeli chodzi o ceny kur, ale tutaj była cena, wahała się 2-3 zł na sztuce. Ja mam te dane, bo też mnie pytaliście skąd, to też i od was, i jakoś tam weryfikuję i z jakichś artykułów i gdzieś tam pojadę, coś posłucham, kogoś zapytam, no i mniej więcej jakąś tam średnią wyciągam, tak? Więc stąd to mam, więc wydaje mi się, że to są dane sprawdzone, zresztą nikt mi nigdy nie zarzucił, że tak nie jest, więc wydaje mi się, że raczej tutaj to się wszystko sprawdza. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o ceny teraz, to tak. Kury do tego 16 tygodnia, 15 kosztują około 40 zł. Mówię około, bo możecie znaleźć za 38, a możecie znaleźć za 43. A powyżej 16 tygodnia do powiedzmy tego 19 czy nawet 20 dochodzą do 50 zł. Nie przekraczają tej kwoty, ale chyba najdrożej jak znalazłem to było 48 zł. Taka kura w 20 tygodniu, tuż przed samą nieśnością, ale jeszcze miała mały grzebień, kura zdrowa i tak dalej. Takie kury oczywiście najlepiej by było kupować, bo ona wtedy przez 2 tygodnie się zaadoptuje i w drugim tygodniu już będzie niosła jajka, także super. Nie będziecie musieli tyle dokładać do pokarmu, zanim ona w ogóle zacznie się nieść. Natomiast wiem, że większość z Was nie patrzy na aż tak opłacalność, tylko głównie skupia się na tym, żeby była z tego jakaś radocha, jakaś pasja, żeby po prostu te kurki sobie gdzieś tam chodziły, żeby było przyjemnie dla oka, no i przy okazji, żeby były jajka. Natomiast no aż tak nie patrzycie na te ceny, więc tutaj jakby też nie wiem, czy to aż tak Was interesuje, natomiast mówię to, co wiem, co dostałem z informacji. To mówimy oczywiście o kurach ogólnoużytkowych, o kurach nioskach towarowych stricte i ogólnoużytkowych. Nie mówimy o kurach ozdobnych. Kury ozdobne te ceny się wahają, ale cały czas, słuchajcie, sprzedaż kur ozdobnych spada, hodowla kur ozdobnych spada, coraz mniej ludzi w ogóle te kury chce hodować, ze względu na to, że myślę, że po pierwsze się promuje bardzo kury nioski, sprzedaje się głównie kury nioski, no i też ludzie teraz nie mają aż takiego wyboru. A z drugiej strony też wiadomo, że te kury niosą więcej jaj, a kury ozdobne niekoniecznie. Oczywiście hodowla kur ozdobnych cały czas jest, bo ostatnio jeden z widzów pisał do mnie w komentarzu, że nieprawda, bo on hoduje, ma znajomego, który hoduje, więc jak najbardziej. Kury ozdobne się hoduje, ale jakbyśmy mieli porównać do kur niosek, to to jest kropla w morzu, może jest to 2% do 98%, także możecie sobie wyobrazić, że jest to praktycznie nic. Dlatego mówię Wam to, co myślę, że może się dalej zadziać. I teraz tak, jak to może dalej wyglądać? Czy te ceny wzrosną? Moim zdaniem, słuchajcie, jak się zacznie ten boom na sprzedaż kur, czyli powiedzmy maj, czerwiec, to na pewno ta cena na sztuce tej jednej kury może wzrosnąć 2-3 zł, ale w większości przypadków bym się aż tak tego nie obawiał, dlatego że sami jeszcze do końca nie wiemy, jakie będą koszty, musimy po prostu poczekać i wtedy zobaczymy, ile co mniej więcej może kosztować. Tutaj Jako hodowca z doświadczenia mogę wam powiedzieć, że w większości przypadków kury, które wy jako hodowcy macie, no nie kupicie po takiej samej cenie kur, jak kupowaliście w zeszłym roku. To na pewno. Dlatego, że te koszty mimo wszystko trochę się zmienią. Koszty wszystkiego idą w górę, tak naprawdę każdego produktu i nie tylko. Więc trzeba się przygotować na to, że te 2 złote będzie trzeba do kury dołożyć. Także jak ktoś jakieś tam biznesplany swoje koszty rozpisuje, to warto jest te 2 złote do tej kury dodać na wszelki wypadek. Najwyżej będziecie mile zaskoczeni, że jednak no nie zapłaciliście za tą kurę więcej. Podsumowując to, o czym powiedziałem, moim zdaniem cena w sezonie wzrośnie, teraz luty, marzec kusi, żeby faktycznie kury kupować, ale trzeba się zastanowić, czy warto, bo jeżeli ktoś nie ma warunków, to moim zdaniem nie powinien kupować, bo może sobie tylko jakichś tam problemów narobić niepotrzebnych i po co. Jeżeli chodzi o kwestię hodowli samej w sobie, ja uważam, że jeżeli kupujecie teraz kury, to też warto jest wcześniej sprawdzić, zweryfikować. Pamiętajcie o tym, o czym wam mówiłem nieraz, na co zwracać uwagę przy wyborze kur, żeby się nie nadziać, żeby nie zostać oszukanym, no i żeby ktoś was nie zrobił w przysłowiowego balona, bo nie jest to, wierzcie mi, jakieś bardzo trudne, jeżeli ktoś nie ma wiedzy. Zapraszam do zostawiania komentarzy, piszcie, dawajcie znać, co myślicie, jakie macie zdanie. No i oczywiście czekamy na upragnione 14 tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że niedługo uda się to zrealizować. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.